Stefan Żeromski tylko za studenckich lat parał się poezją, później zaś rymy zarzucił i pisał prozą. Wszelako w dramacie o Sułkowskim znajdzie się kilka naiwnych, a wzruszających strofek, z których najpiękniejsza, czterowierszowa brzmi: Od tego wiater srogi, od tego deszcz i grad, ażeby wojackiej bosej nogi nie ostał w obcym polu ślad. Śpiewa, a raczej improwizuje tę piosenkę przy ognisku zimą 1796 roku pod Weroną żołnierz nazwiskiem Zawilec, latając z uporem do cna zdarty but. Patrząc na tę robotę, mówi kamrat Kolomański: jako że nie pasuje żołnierzowi całkiem przez butów. Prawda, nie pasuje. Żołnierz winien mieć mundur i buty jak się patrzy, ale żołnierze Dąbrowskiego przynajmniej początkowo musieli obywać się bez mundurów, bez butów i nawet bez broni. Wódz w swych jakże trudnych, oporem idących pertraktacjach z dyrektoriatem paryskim, z Napoleonem, z Włochami kładł nacisk na to, by legioniści mieli koniecznie mundury polskie, albo przynajmniej zbliżone jak najbardziej do polskich. Gdy jednak zebrało się do 2000 pierwszych ochotników, tylko setka wybrańców losu otrzymała mundury. Karabinów było jeszcze mniej, bo zaledwie 18 sztuk na 2000 ludzi, którym spieszno było iść w pole. Kwaterą były najczęściej klasztory o marmurowych posadzkach, o wielkich oknach. Niby to rzecz działa się pod lazurowym niebem Włoch, ale zima, zwłaszcza w Lombardii, umie pokazać zęby, umie po same czuby pokryć gęstym śniegiem winnice i drzewa migdałowe, umie sieć mroźnym, dokuczliwym deszczem, zwłaszcza w okolicach bagnistych, w rozlewiskach Padu pod Mantuą, Adygi pod Weroną. Nie inaczej było w Mediolanie, po którego pięknych placach i ulicach paradowali pierwsi legioniści Dąbrowskiego bez mundurów i, co niektóry, ku wstydowi wielkiemu boso. O płaszczach ani słychu. Spod strzępów jakichś lejbików albo koszul wystawały nagie plecy, a na tych plecach zapewne było znać srogie blizny po austriackich rózgach i kijach, których cesarscy oficerowie nie szczędzili rekrutom ściągniętym do Włoch z dalekiej Polski, mówiąc ściślej z Galicji. Szerzyły się, rzecz jasna, choroby, a z nich najczęstsza, nie pomijająca nikogo, bo nawet samego Napoleona, była malaria.
Mniemam wszelako, że dla żołnierza polskiego najgorszą rzeczą był brak obuwia, zwłaszcza ten żołnierz przeczuwał długie swej wędrówki lata po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie, a to w okólnej drodze do Polski, do której udało się przyjść pewnej garści. Była to Polska mała, Polska Księstwa Warszawskiego, ale zawsze Polska. Wojackiej bosej nogi ostał ślad w obcym polu. Nie potrafił tego śladu zatrzeć wiatr srogi historii, deszcz i grad dziejów. Wkrótce po wydaniu proklamacji z 2000 legiony Dąbrowskiego urosły w trójnasób. Znalazł się dla owych już 6000 przyodziewek, zatem mundur niby polski, który w wielu wypadkach mógłby powiedzieć: nie patrz na mnie. Do niedawna był to mundur austriacki, ciemno-niebieski, w którym żołnierze wiali spod znaków cesarskich pod sztandary Napoleona. Z biegiem czasu wypłowiały od słońca, brudny kurzem dróg, wypalony w wielu miejscach ogniem biwaków, mundur ten świecił latami różnego koloru. Żołnierze własnym przemysłem upodabniali owe mundury do polskich, doszywając lampasy do spodni, rabaty i wysokie kołnierze do kurtek, tudzież ozdabiając rękawy mankietami. Całość uzupełniały także polskiego kroju pasy, dźwigające szable i torbę, idące w krzyż przez pierś. Owe lampasy, rabaty i inne dodatki często wycinali legioniści z mundurów poległych żołnierzy i oficerów austriackich. Umieli zaś także nadać swoistą formę kaszkietom, ozdobić je blachą jakąś i piórami. Całość pierwotnego munduru legionistów uzupełniał włoski na ramieniu napis głoszący, że ludzie wolni są braćmi. Wielu z tych legionistów pobratała jedna rzecz. Brak obuwia. Boso ciągnęli przez góry i pola Włoch, jak 150 lat później boso ciągnęli żołnierze drugiego korpusu generała Andersa przez śniegi Rosji. A u Żeromskiego żołnierz Boś powiada: takie potrza, panowie kamraty, buty mieć, żeby ta ino, ino starczyły. Miarę biedy, z jaką w pierwszych dniach mediolańskich pasować się musiał Dąbrowski, stanowi to, że jego proklamacje rozrzucane po obozach, w których znajdowali się Polacy wzięci przez Francuzów do niewoli, przemycane do oddziałów austriackich, a może i do kraju, że te pierwsze proklamacje pisał sztab wodza ręcznie. No, Nie było maszyn ani powielaczów, a drukarnie we Włoszech czcionek polskich jako żywo nie posiadały. Cóż począć? Trzeba było zaprząc skrybów i kazać im pisać ręcznie gorące słowa. Polacy, nadzieja powstaje. Legiony polskie formują się we Włoszech. Już oficerowie i żołnierze, towarzysze trudów waszych i męstwa są ze mną. Już się bataliony formują. Przybywajcie, koledzy, rzucajcie broń, którą was nosić przymuszono. Bijmy się za sprawę wspólną wszystkim narodom, za wolność pod walecznym Bonaparte. Triumfy Rzeczypospolitej Francuskiej są naszą jedyną nadzieją. Za jej pomocą i jej aliantów może zobaczymy jeszcze domy nasze, któreśmy z rozrzewnieniem porzucili. No, niektórzy zobaczyli te domy. Wracam jednak do tych początkowo ręcznie pisanych proklamacji, które w 2 tygodnie później zaczęły ukazywać się już drukiem. Tłocznie mediolańskie, choć nie miały czcionek na samogłoski nosowe e i o, choć brakło im tak zwanych znaków diakrytycznych, więc kropek czy kresek nad Z lub C, choć ze spółgłoską L były wielkie trudności, przecież owe tłocznie zaczęły jakoś sztukować braki, chyba nie bez pomocy rąk polskich. Z gruntu fałszywe jest stwierdzenie, jakoby historia nie powtarzała się. Gdy przed laty kilkunastu nasi żołnierze, ciągnąc z Rosji poprzez Persję, Palestynę, Egipt, przybili do włoskich brzegów, kłopot z czcionkami był taki sam jak za czasów Dąbrowskiego. Pierwsze, wydawane na przykład w Bari czy w Neapolu, następnie w Rzymie książki polskie, modlitewniki, czasopisma, elementarze, śpiewniki, przedruki arcydzieł literatury itd., przedstawiały się pod względem typograficznym bardzo biednie, bo nieistniejące czcionki zastępowano ni mniej, ni więcej, tylko jakże domyślną luką. Nie ma L, nie ma O, nie ma Z, no to niech je wyraża dziura w słowie. Niech czytelnik sam wypełni sobie tę dziurę. Ale tak było tylko na początku. Brakom zaradzono w błyskawicznie szybki sposób. Bibliografia druków polskich we Włoszech wydanych przez drugi korpus obejmuje 295 pozycji, w czym wiele okazów bogatych i pięknych. Osobno zaś trzeba by było wymienić czasopisma i dzieła treści czysto wojskowej.
Skoro zaś o tym mowa, wypada zaznaczyć, że opracowana jest także bibliografia druków polskich wydanych na Węgrzech, w Iranie, w Palestynie, w Afryce, a prawdziwie białym, śnieżno-białym krukiem, o którym słyszałem, jest pono sporządzony z pamięci, ręcznie przez kilku polskich żołnierzy w jakimś lagrze sowieckim wykaligrafowany odpis pana Tadeusza. Zamiast atramentem lub ołówkiem posługiwali się sadzą czy węglem. Lecz do powieści. Pierwsza i druga audiencja Dąbrowskiego u Napoleona odbyły się w temperaturze lodowatej, która przy następnych rychło poszła w górę. Dąbrowski niewątpliwie celowo przesadzał i mówił o 60 tysiącach Polaków, których można było wcielić do legionów, werbując ich spośród jeńców lub dezerterów. Ani w pisemnym projekcie Dąbrowskiego, ani w jego rozmowie nie były wymienione Prusy, których Napoleon wówczas nawet jednym słowem tknąć nie pozwolił, za wrogów uważając jedynie Austrię i Rosję. Dąbrowski nie poruszył również sprawy granic, mówiąc ogólnikowo, w przekonaniu, że istność Polski jest niezawodną i że korpusy niniejsze winny wrócić na łono ojczyzny swojej. Na przekór tym jaskrawym brakom w projekcie Dąbrowskiego, więc na przekór pominięciu Prus jako państwa, które wzięło udział w rozbiorach Polski oraz na przekór dyskretnemu przemilczeniu sprawy granic, owe dziwacznie przez Dąbrowskiego zatytułowane Myśli względem projektu utworzenia korpusów patriotycznych polskich zawierają w punkcie czwartym przezorne, mądre, a zarazem prorocze pytanie, które brzmi: jeśli wszelako Francja zawrze pokój z mocarstwami wojującymi, zanim losy Polski rozstrzygnięte będą, jakiż wtedy będzie los rzeczonych korpusów polskich? Porównajmy daty. Dąbrowski postawił to zasadnicze, a bardzo drażliwe pytanie dnia 3 grudnia 1796 roku. Od tej audiencji mija niespełna 10 miesięcy i Napoleon zawiera pokój z jednym z mocarstw wojujących, mianowicie z Austrią, której szeregi ogalacał, werbując za pośrednictwem Dąbrowskiego dezerterów Polaków. Sprawy Polski ani w Campo Formio, ani na późniejszym kongresie rasztackim nie poruszył. Obciąża ten szczegół polskie konto Napoleona, trzeba jednak szukać okoliczności w pewnym sensie łagodzących. Napoleon nie wierzył, by pokój zawarty w Campo Formio mógł się utrzymać i nie taił się z tą myślą przed Polakami. Co ważniejsze, Napoleon w owym czasie nie oszukiwał, nie mamił, nie ludził Polaków, a nawet wolał ich trzymać z dala od walki i pisał do dyrektoriatu. Tworzona Legia Polska dostarczy około 1500 ludzi, którzy użyci będą do strzeżenia dolnych Włoch.
Nie tylko nie dawał żadnych gwarancji, ale do czasu starannie pomijał w rozmowach z Dąbrowskim i z innymi sprawy polityki i dyplomacji. Mimo to porwał za sobą polskich żołnierzy. W twierdzy szlisselburskiej, skazany na dożywotnie więzienie, opuszczony przez Boga i ludzi spiskowiec Walerian Łukasiński, wiele lat po śmierci Napoleona, dumając nad dolą Polski, napisał o nim. Potrafił oczarować Polaków, że dziś nawet imię jego w pałacu bogacza i ubogiej chacie wieśniaka jest wspominane z błogosławieństwem. Prawda, oczarował. I gotowi byli iść za nim, gdzie żądał. Iść, zostawiając wojackiej, bosej nogi ślad na piaskach, na śniegach, przekonani i wierzący, że idą do Polski, której imię, wymazane przez zaborców z karty Europy, oni, ci żołnierze, na nowo wpisali.